Wpływ historii kredytowej na zdolność kredytową. Historia kredytowa jest jednym z najważniejszych czynników branych pod uwagę przez banki i instytucje finansowe podczas oceny zdolności kredytowej klienta. Odzwierciedla ona dotychczasowe zobowiązania finansowe kredytobiorcy i sposób ich spłaty, co pozwala ocenić, jak rzetelnie podchodzi on do swoich finansów. Zrozumienie, jak historia kredytowa wpływa na zdolność kredytową, może pomóc w podejmowaniu świadomych decyzji finansowych i poprawie własnej sytuacji kredytowej. Czym jest historia kredytowa? Historia kredytowa to zapis wszystkich zobowiązań finansowych, które kredytobiorca zaciągnął i spłacił w przeszłości. Zawiera informacje o kredytach, pożyczkach, limitach na kartach kredytowych oraz innych formach zadłużenia. Historia kredytowa jest gromadzona przez Biura Informacji Kredytowej, takie jak Biuro Informacji Kredytowej B I K w Polsce, które zbierają dane od banków i innych instytucji finansowych. Każde zobowiązanie finansowe, które zostało zaciągnięte i jest spłacane zgodnie z umową, jest odnotowywane w historii kredytowej. Informacje te obejmują daty zaciągnięcia kredytu, wysokość zadłużenia, harmonogram spłat oraz wszelkie opóźnienia czy zaległości w płatnościach. Historia kredytowa jest używana przez banki do oceny ryzyka związanego z udzieleniem nowego kredytu lub pożyczki. Historia kredytowa nie tylko pokazuje zdolność kredytobiorcy do zarządzania swoimi zobowiązaniami finansowymi, ale także stanowi wskaźnik jego wiarygodności i odpowiedzialności finansowej. Dlatego dbanie o dobrą historię kredytową jest kluczowe dla uzyskania korzystnych warunków kredytowych w przyszłości. Jakie elementy składają się na historię kredytową? Na historię kredytową składa się kilka kluczowych elementów, które razem tworzą kompleksowy obraz zdolności kredytowej kredytobiorcy. Pierwszym z tych elementów są informacje o wszystkich zaciągniętych kredytach i pożyczkach, w tym daty ich zawarcia, wysokość zadłużenia oraz harmonogram spłat. Banki zwracają uwagę na to, jak regularnie kredytobiorca spłacał swoje zobowiązania oraz czy miał jakiekolwiek opóźnienia w płatnościach. Kolejnym istotnym elementem są informacje o limitach na kartach kredytowych i ich wykorzystaniu. Banki analizują, w jakim stopniu kredytobiorca korzysta z dostępnych limitów kredytowych oraz czy regularnie spłaca zadłużenie na kartach. Wysoki poziom wykorzystania limitów kredytowych może wskazywać na nadmierne zadłużenie i negatywnie wpłynąć na ocenę zdolności kredytowej. W historii kredytowej znajdują się również informacje o wszelkich zaległościach i opóźnieniach w spłacie zobowiązań. Nawet niewielkie opóźnienia mogą być odnotowane i negatywnie wpłynąć na ocenę kredytobiorcy. Ważne są także informacje o zakończonych zobowiązaniach, które zostały spłacone zgodnie z umową. Regularne i terminowe spłaty kredytów pozytywnie wpływają na historię kredytową i zwiększają szanse na uzyskanie kolejnych kredytów na korzystnych warunkach. Jak historia kredytowa wpływa na ocenę zdolności kredytowej?
Historia kredytowa jest jednym z kluczowych czynników branych pod uwagę przy ocenie zdolności kredytowej. Banki analizują historię kredytową, aby ocenić ryzyko związane z udzieleniem kredytu danemu klientowi. Dobra historia kredytowa, bez opóźnień i zaległości w spłatach, świadczy o odpowiedzialności finansowej kredytobiorcy i zwiększa jego wiarygodność w oczach banku. Na podstawie historii kredytowej banki oceniają, czy kredytobiorca jest w stanie regularnie spłacać swoje zobowiązania. Regularne i terminowe spłaty wcześniejszych kredytów oraz brak zaległości pozytywnie wpływają na ocenę zdolności kredytowej. Banki widzą w takim kliencie mniejsze ryzyko, co może przełożyć się na korzystniejsze warunki kredytu, takie jak niższe oprocentowanie czy wyższy dostępny limit kredytowy. Z drugiej strony, negatywna historia kredytowa, z opóźnieniami w spłacie czy niespłaconymi zobowiązaniami, może znacząco obniżyć zdolność kredytową. Banki widzą w takim kliencie większe ryzyko, co może prowadzić do odrzucenia wniosku kredytowego lub zaoferowania kredytu na mniej korzystnych warunkach. Dlatego ważne jest, aby dbać o swoją historię kredytową i unikać opóźnień w spłatach, aby zwiększyć swoje szanse na uzyskanie kredytu w przyszłości. Jak poprawić swoją historię kredytową? Poprawa historii kredytowej wymaga czasu i konsekwencji, ale jest możliwa dzięki kilku sprawdzonym strategiom. Przede wszystkim regularne i terminowe spłacanie wszelkich zobowiązań finansowych jest kluczowe. Każda terminowa spłata pozytywnie wpływa na historię kredytową i buduje wiarygodność kredytobiorcy. Warto ustawić automatyczne płatności za kredyty, pożyczki i rachunki, aby mieć pewność, że wszystkie zobowiązania są spłacane na czas. Kolejnym krokiem jest zredukowanie istniejącego zadłużenia. Jeśli posiadamy wiele kredytów i pożyczek, warto zastanowić się nad ich konsolidacją, aby zmniejszyć liczbę miesięcznych płatności i lepiej zarządzać swoimi finansami. Spłacenie mniejszych zobowiązań i utrzymywanie niskiego poziomu zadłużenia na kartach kredytowych może znacząco poprawić historię kredytową. Ważne jest również regularne monitorowanie swojej historii kredytowej. W Polsce można to zrobić za pomocą raportu kredytowego z Biura Informacji Kredytowej B I K. Regularne sprawdzanie raportu pozwala na szybkie wykrycie ewentualnych błędów czy nieprawidłowości, które mogą negatywnie wpłynąć na ocenę kredytobiorcy. Jeśli znajdziemy błędy w raporcie, warto niezwłocznie zgłosić je do B I K i poprosić o ich korektę. Dbanie o poprawność danych w historii kredytowej to ważny krok w budowaniu pozytywnego wizerunku kredytobiorcy. Najczęstsze błędy wpływające negatywnie na historię kredytową. Jednym z najczęstszych błędów, które negatywnie wpływają na historię kredytową, są opóźnienia w spłacie zobowiązań. Nawet niewielkie opóźnienia mogą być odnotowane w raporcie kredytowym i wpłynąć na ocenę kredytobiorcy. Regularne opóźnienia mogą sugerować, że kredytobiorca ma trudności z zarządzaniem swoimi finansami, co zwiększa ryzyko dla banku. Dlatego ważne jest, aby zawsze spłacać swoje zobowiązania na czas i unikać opóźnień.
Kolejnym błędem jest nadmierne zadłużenie na kartach kredytowych. Wysoki poziom wykorzystania limitów kredytowych może sugerować, że kredytobiorca jest zależny od kredytu i ma trudności z kontrolowaniem swoich wydatków. Banki mogą postrzegać takie zachowanie jako ryzykowne, co negatywnie wpływa na zdolność kredytową. Dlatego warto utrzymywać saldo na kartach kredytowych na niskim poziomie i regularnie spłacać zadłużenie. Nieodpowiednie zarządzanie swoimi zobowiązaniami finansowymi to kolejny częsty błąd. Brak planowania budżetu, niewłaściwe zarządzanie dochodami i wydatkami oraz zaciąganie zbyt wielu kredytów w krótkim czasie mogą prowadzić do problemów finansowych i obniżenia zdolności kredytowej. Dlatego ważne jest, aby świadomie zarządzać swoimi finansami, planować wydatki i unikać nadmiernego zadłużania się. Jak długo negatywne wpisy pozostają w historii kredytowej? Negatywne wpisy w historii kredytowej mogą pozostawać przez różny okres czasu, w zależności od rodzaju wpisu i przepisów obowiązujących w danym kraju. W Polsce informacje o opóźnieniach w spłacie zobowiązań są przechowywane przez Biuro Informacji Kredytowej B I K przez okres pięciu lat od momentu całkowitej spłaty zadłużenia. Oznacza to, że nawet po spłacie zobowiązania, negatywne informacje mogą wpływać na ocenę zdolności kredytowej przez kolejnych kilka lat. W przypadku bardziej poważnych naruszeń, takich jak niespłacone zobowiązania czy sprawy sądowe dotyczące długów, informacje te mogą być przechowywane przez jeszcze dłuższy okres. Banki i inne instytucje finansowe mają prawo do wglądu w te informacje, co może znacząco wpłynąć na decyzję o przyznaniu kredytu. Dlatego ważne jest, aby unikać zaległości i dbać o terminowe spłaty wszystkich zobowiązań. Jeśli jednak znajdziemy błędy w naszej historii kredytowej, warto niezwłocznie zgłosić je do Biura Informacji Kredytowej B I K i poprosić o ich korektę. W niektórych przypadkach możliwe jest również negocjowanie z wierzycielami usunięcia negatywnych wpisów w zamian za uregulowanie zobowiązań. Dbanie o poprawność danych w historii kredytowej to ważny krok w budowaniu pozytywnego wizerunku kredytobiorcy i zwiększaniu szans na uzyskanie kredytu w przyszłości. Jak sprawdzić swoją historię kredytową? Sprawdzenie swojej historii kredytowej jest ważnym krokiem w zarządzaniu finansami i przygotowywaniu się do wnioskowania o kredyt. W Polsce można to zrobić za pomocą raportu kredytowego z Biura Informacji Kredytowej B I K. Raport kredytowy zawiera szczegółowe informacje o wszystkich zaciągniętych kredytach, pożyczkach, limitach na kartach kredytowych oraz historii spłat. Regularne monitorowanie raportu kredytowego pozwala na szybkie wykrycie ewentualnych błędów czy nieprawidłowości, które mogą negatywnie wpłynąć na ocenę kredytobiorcy.
Aby uzyskać raport kredytowy, należy złożyć wniosek w Biurze Informacji Kredytowej B I K. Można to zrobić online, poprzez stronę internetową B I K lub osobiście w jednym z oddziałów. Warto pamiętać, że każda osoba ma prawo do darmowego raportu kredytowego raz na dwanaście miesięcy. Dodatkowe raporty mogą być płatne, ale ich koszt jest stosunkowo niewielki w porównaniu do korzyści płynących z monitorowania swojej historii kredytowej. Po otrzymaniu raportu kredytowego warto dokładnie przeanalizować zawarte w nim informacje. Należy sprawdzić, czy wszystkie zobowiązania są prawidłowo odnotowane, czy nie ma żadnych błędów ani nieprawidłowości oraz czy nie ma zaległości w spłatach. Jeśli znajdziemy jakiekolwiek błędy, warto niezwłocznie zgłosić je do Biura Informacji Kredytowej B I K i poprosić o ich korektę. Regularne monitorowanie swojej historii kredytowej pozwala na lepsze zarządzanie finansami i zwiększa szanse na uzyskanie kredytu na korzystnych warunkach.